Witam Państwa i zapraszam na aktualności ratajskie. W poniedziałek czwartego kwietnia członkowie Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych wybierali swoich przedstawicieli do rad osiedli. Kadencja nowo wybranych członków potrwa do dwa tysiące dziewiętnastego roku. A czym jeszcze zajęliśmy się w tym tygodniu? Konkurs CanSat, pomoc w wypełnieniu deklaracji podatkowej, gdzie otworzy się Ratajski Park Trampolin. Wybory do spółdzielczych rad osiedli już za nami. Jaka frekwencja była w tym roku?
Znamy już wyniki wyborów do spółdzielczych rad osiedlowych, które odbyły się czwartego kwietnia. Kandydatów było łącznie stu sześćdziesięciu siedmiu. Spośród nich wybranych zostało sto dwanaście osób do dziewięciu rad. Ogólnie więc na jedno miejsce przypadło półtora kandydata. W pięćdziesięciu dziewięciu ze stu dwóch okręgów na jedno miejsce przypadał tylko jeden kandydat. Ale wybory i tak się odbyły, aby sprawdzić, czy jedyny kandydat otrzyma przynajmniej jeden głos. W jednym okręgu na osiedlu Jagiellońskim na radnego nie zgłosił się nikt. Jeśli chodzi o frekwencję, to najmniej osób poszło do urn na osiedlu Orła Białego, tylko trzy procent. Najwięcej na osiedlu Tysiąclecia, tam frekwencja wyniosła trzydzieści procent. Ogólnie na wszystkich spółdzielczych osiedlach do urny wybrał się co dziesiąty wyborca. To mniej niż podczas ostatnich wyborów, wtedy frekwencja wyniosła trzynaście procent. Ale ten wynik i tak jest lepszy od tego w ubiegłorocznych wyborach do miejskich rad osiedlowych. Tam frekwencja w głosowaniu do trzech ratajskich rad wyniosła nieco ponad osiem procent. Kadencja spółdzielczych rad osiedlowych trwa trzy lata. W jej toku radni zajmują się głównie sprawami związanymi z funkcjonowaniem osiedli, między innymi opiniują nowe inwestycje oraz zgłaszają potrzeby remontów.
Budowa mini-satelity mieszczącego się w pojemniku wielkości puszki po napoju. Przed takim zadaniem stanęli uczniowie Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer cztery z osiedla Czecha i udało dostać się im do finału polskiej edycji międzynarodowego konkursu CanSat.
Oprócz misji podstawowej podejmiemy także dodatkową, mającą na celu przeanalizowanie zjawisk dziury ozonowej.
To jeszcze nie cele misji kosmicznej, ale plany uczniów Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer cztery i tak sięgają wysoko. Sześciu młodych konstruktorów z osiedla Czecha na początku roku szkolnego założyło zespół On-Off, a potem dostało się do finału polskiej edycji międzynarodowego konkursu European CanSat.
We wrześniu napisaliśmy projekt.
Projekt został pozytywnie zaopiniowany, no i stąd nasze miejsce w Kansacie. W wyniku rywalizacji jesteśmy jedną z siedmiu drużyn startujących obecnie w tym finale tego konkursu.
Konkurs polega na własnoręcznym skonstruowaniu satelity, a następnie umieszczeniu go w niewielkiej puszce. W sobotę dziewiątego kwietnia podczas polskiego finału na poligonie w Nowej Dębie satelita zostanie wzniesiony na wysokość maksymalnie dwóch kilometrów, a następnie podczas spadania będzie musiał zebrać dane takie jak temperatura czy ciśnienie.
On jest ogólnie zbudowany z włókna węglowego, bardzo lekkie i wytrzymałe. No, w środku są czujniki, zasilanie, włącznik jest, jest też mikrokontroler do tego wszystkiego.
Hubert, uczeń pierwszej klasy gimnazjum, wraz z dwoma innymi członkami zespołu zajmuje się elektroniką i programowaniem. Nad całym projektem samodzielnie pracują uczniowie, poświęcając mu swój wolny czas po lekcjach. Każdy ma wyznaczone zadanie.
Ogólnie jesteśmy od tego, żeby no, podczas tego spadania, żeby nic się nie rozpadło, ani nic takiego. Żeby wszystko było pomyślnie skończone i żeby wylądowało w całości.
Konkurs jest organizowany przez Europejskie Biuro Edukacji Kosmicznej ESERO. Zwycięska drużyna będzie reprezentować Polskę na konkursie European CanSat organizowanym przez Europejską Agencję Kosmiczną w czerwcu w Portugalii. Młodych konstruktorów z zespołu szkół na Czecha wspierają dyrekcja szkoły, Rada Osiedla Chartowo i Urząd Miasta Poznania. Kiedy w marcu miejscy radni zastanawiali się nad koncepcją przebudowy ronda Rataje, na pewno nie pomyśleli o takiej. I chociaż propozycja jednego z uczestników konkursu na facebookowym profilu poznańskiej Jump Areny na razie nie dojdzie do skutku, to rzeczywista lokalizacja ratajskiego parku trampolin zaskoczyła wielu.
Znajdujemy się w Giancie, to jest galeria z meblami, a niedługo już tutaj będzie park trampolin, będzie bardzo fajny obiekt rozrywkowy z nowymi trampolinami, których jeszcze nie było w starej lokalizacji i z elementami, które już poznaniacy pokochali.
Giant znajduje się przy ulicy Krzywoustego, niedaleko Kinepolis. Jak informowaliśmy w aktualnościach ratajskich, właściciele parku trampolin zorganizowali konkurs, w którym uczestnicy mieli zgadnąć, gdzie zlokalizowany będzie ratajski obiekt. Wśród pomysłów mieszkańców Rataj pojawiały się między innymi powstające Centrum Handlowe Poznania, hala na osiedlu Powstań Narodowych czy okolice Ronda Żegrze. To oznacza jedno, jeszcze wiele ratajskich przestrzeni czeka na pomysł na biznes, a mieszkańcy na nowe możliwości rozrywki.
Nowe miejsca pracy na Ratajach. Gdzie dokładnie? W Poznani. Centrum handlowe jest jeszcze w budowie, ale już rozpoczęło rekrutację. Na chętnych czeka trzy tysiące miejsc dla kilkudziesięciu zawodów.
Doradca klienta czy projektant, jak również pracownicy liniowi, rzeźnik, kasjer, ale również marketing, również księgowość.
Aby zorientować się w szczegółach konkretnych ofert, można zarejestrować się na stronie internetowej utworzonej właśnie na potrzeby rekrutacji.
W sposób intuicyjny można znaleźć swoje stanowisko, które chcemy znaleźć. Będzie w sposób intuicyjny można Znaleźć pracodawcę, do którego chcemy pracować, jak również będzie można między innymi skreować, skreować własny życiorys, czy uzyskać pomoc w kreowaniu życiorysu.
Poznania zamierza również podjąć współpracę ze szkołami i uczelniami wyższymi. Będą to na przykład szkolenia z zakresu autoprezentacji.
Chcemy wesprzeć młodych ludzi, którzy często kończąc szkołę, kończąc uczelnię, kończąc szkołę zawodową, nie bardzo potrafią, nie, nie posiadają pewnych tych cech miękkich we właściwy sposób zaprezentowania siebie. Często osoby posiadają już umiejętności techniczne, a chcemy ich wesprzeć w tym, by mogli sprzedać swoje, sprzedać, może kolokwialne słowo, sprzedać swoje umiejętności we właściwy sposób.
Otwarcie Poznani zaplanowane jest na jesień tego roku. Do tego czasu mają zakończyć się również prace przy przebudowie dróg dojazdowych do centrum handlowego.
drugiego maja upływa termin złożenia deklaracji podatkowej. Nie każdemu łatwo jest uporać się z fiskusem, dlatego Urząd Skarbowy na Nowym Mieście oferuje pomoc.
Wypełnianie P I T a nie dla wszystkich jest łatwe, ale trzeba się z tym uporać. Aby ułatwić zadanie podatnikom, Urząd Skarbowy na Nowym Mieście zaprasza na dzień otwarty.
Pracownicy Urzędu Skarbowego będą udzielać porad, odpowiadać na pytania na temat właśnie składanych zeznań za rok dwa tysiące piętnasty. Będzie również możliwość złożenia takiego zeznania elektronicznie. Też pracownicy Urzędu Skarbowego pomogą takie zeznanie złożyć, wypełnić i wysłać.
Podatnicy będą mogli skorzystać z pomocy doradców i wraz z nimi wypełnić formularz. Dzień otwarty odbędzie się w sobotę szesnastego kwietnia w godzinach od dziewiątej do trzynastej. Ponadto dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego kwietnia urząd będzie otwarty do godziny osiemnastej. Po pomoc w uporaniu się z fiskusem będzie można zgłosić się również w oddziale zusu na ulicy Starołęckiej. Tam w dniach trzynastego i czternastego kwietnia w godzinach od dwunastej do czternastej można będzie w specjalnym punkcie zasięgnąć porady w sprawach podatkowych. W tym roku czas na złożenie deklaracji podatkowej mija drugiego maja.
Ponad dwa tysiące bajek, tyle utworów dla dzieci zgromadził już internetowy portal bajkownia kropka org, a od lutego na osiedlu Lecha powstają do nich ilustracje, tworzą je uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej Przyjaciele. Zaangażowanie osób niepełnosprawnych w ten projekt to wspólny pomysł warsztatów terapii zajęciowej oraz Fundacji Centrum Rozwoju Kultury i Edukacji.
Czasami my zapominamy, że to są osoby niepełnosprawne, ponieważ one kreują tak wspaniałą sztukę czasami, że same aż się dziwią, że potrafią na, naprawdę dobre rzeczy zrobić. Czasami jak zaczynamy, oni mówią, ale ja nie potrafię rysować. I potem się okazuje, że powoli, powoli odkrywamy talent.
Jak przyznają pomysłodawcy warsztatów, zilustrowanie bajek to praca na wiele miesięcy, a jak powstają te dzieła, opowiemy szerzej w Kulturze pod ręką już piętnastego kwietnia.
Jest już w Dubaju, Sydney, Tokio czy Singapurze, a od kwietnia także w Poznaniu. Na Franowie przy ulicy Krzywoustego działa już Audi Terminal, jedyny taki salon samochodowy w Polsce.
Stoimy w miejscu, w którym każdy klient może skonfigurować sobie specjalnie dla niego uszyty na miarę, można powiedzieć, samochód sportowy. Takie miejsce to jedyne miejsce w kraju, gdzie można faktycznie w taki w indywidualny i bardzo ekskluzywny sposób taki samochód sobie skonfigurować. Jesteśmy też jedynym dealerem dzisiaj w Polsce, który oferuje właśnie w taki sposób sprzedaż modelu R osiem.
Sportowe modele Audi i Porsche będą sprzedawane w specjalnie wydzielonej strefie, a oprócz sprzedaży aut w salonie zajmującym powierzchnię ponad dwa tysiące metrów kwadratowych znajdzie się również serwis oraz punkt sprzedaży samochodów używanych. Zainteresowani jazdami próbnymi oraz ofertą salonu w najbliższym czasie będą mogli liczyć na promocję.
W pierwszej połowie maja wszyscy ci klienci, którzy zostali przez nas już zaproszeni, wszyscy ci, którzy do nas dotrą, będą mogli skorzystać ze specjalnych warunków, więc pozostaje nam tylko zapraszać do siebie.
Porsche Interauto Polska planuje dalszy rozwój. W przyszłym roku podobny terminal powstanie w Warszawie.
W tym wydaniu to wszystko. Na kolejne zapraszam w czwartek czternastego kwietnia. Życzę Państwu udanego tygodnia i do zobaczenia.